Urząd Gminy, można powiedzieć, że funkcjonuje normalnie, z tym, że ograniczenia dotyczące mieszkańców dotyczą tego, że nie ma swobodnego przemieszczania, nie ma możliwości swobodnego przemieszczania się po urzędzie. Osoba, która przychodzi do urzędu, jest obsługiwana za pośrednictwem takiego miejsca wyznaczonego, to jest miejsce w łączniku korytarza z urzędem, gdzie jest krzesełko, gdzie jest stół, gdzie osoba może usiąść, powiedzieć, w jakiej sprawie przyszła i otrzymać stosowną informację dotyczącą sprawy, w której się u nas pojawiła. Natomiast na dzisiaj też zamknęliśmy kasę, po to, żeby zachować tutaj daleko idące względy bezpieczeństwa, jeżeli chodzi o to przekazywanie sobie pieniędzy, tak, w formie papierowej, żeby prosząc ludzi o to, żeby dokonywali wpłat za pośrednictwem przekazów internetowych. Natomiast, tak jak powiedziałem, jeżeli chodzi o takie sprawy bieżące, staramy się je załatwiać tak, jak do tej pory. Jedynym ograniczeniem to jest ograniczenie możliwości kontaktu mieszkańca z urzędnikiem.
A czy wielu ludzi korzysta z tej formy w tej chwili pomimo wprowadzonych ograniczeń?
Przychodzą, tak, bo może niewielu, ale przychodzą ludzie i tak jak powiedziałem, staramy się ich na bieżąco te sprawy, z którymi przychodzą, załatwiać, informować. Oczywiście nadal prosząc, że jeżeli następnym razem chcieliby raz jeszcze do nas się z nami skontaktować, to prosimy w pierwszej kolejności, żeby to robili za pomocą telefonu czy za pomocą maila, bo przecież taka forma jest też przyjęta. Gminny Ośrodek Pomocy Społecznej, mogę powiedzieć tak, że jeżeli chodzi o bieżącą działalność, to tak jak do tej pory wszystkie osoby, które są pod opieką Gminnego Ośrodka Pomocy Społecznej, nasi pracownicy tak jak do tej pory kontaktowali się, tak się kontaktują. Oczywiście stosując środki bezpieczeństwa, natomiast jest inna sprawa dotycząca ewentualnych osób, które zostały objęte kwarantanną i które będą potrzebowały pomocy ze strony Ośrodka Pomocy Społecznej, czy przy zakupach żywności, czy też przy zakupach lekarstw. I tutaj pan wojewoda wydał instrukcję, zgodnie z którą o takim fakcie Ośrodek Pomocy Społecznej zostanie poinformowany przez Sanepid, który będzie przekazywał informacje o osobach objętych kwarantanną. Wówczas Ośrodek Pomocy Społecznej będzie weryfikował, czy dana osoba objęta tą kwarantanną wymaga takiej pomocy żywnościowej, tak? Czyli będzie to kontakt telefoniczny i uzgodnienie, czy ta osoba jakoś sobie radzi sam, bo na przykład radzi sobie sama, przepraszam, czy pomaga jej rodzina, najbliżsi, czy wymaga ona pomocy Ośrodka Pomocy Społecznej. Jeżeli będzie wymagała Ośrodka Pomocy Społecznej, to wówczas pracownik uzgodni Z tą osobą i jakiego rodzaju pomocy ta osoba potrzebuje, jeżeli to dotyczy żywności, czyli jaką żywność mamy zakupić, jeżeli chodzi o lekarstwa tak samo. I my po tej weryfikacji dokonamy tego zakupu, czy zorganizujemy tą żywność. Natomiast jeżeli chodzi już o przekazanie tej żywności tym osobom, to tym będzie zajmował się prawdopodobnie jednostki Ochotniczych Straży Pożarnych. Z tego co wiem, dzisiaj pan komendant organizuje spotkanie dla gminnych, pan komendant Państwowej Straży Pożarnej dla gminnych komendantów. My z naszej strony już taką jednostkę wyznaczyliśmy, która będzie na tym szkoleniu. I te jednostki, właściwie strażacy ochotnicy będą specjalnie wyposażeni i to oni będą dostarczać tą żywność osobom objętym kwarantanną.
Mhm. To rozumiem, na tą chwilę mamy jakieś osoby, które są objęte kwarantanną na terenie gminy?
My nie mamy takiej informacji. Procedura jest taka, że to sanepid, tak, który zgodnie z procedurą kwalifikuje osoby do objęcia kwarantanną i on przekazuje taką informację do Ośrodka Pomocy Społecznej, czyli do naszego Gminnego Ośrodka Pomocy Społecznej. My wówczas, tak jak powiedziałem, weryfikujemy, czy ta osoba wymaga tej pomocy żywnościowej czy jakiejś innej.
A jak wygląda wypłacanie świadczeń przez Gminny Ośrodek Pomocy Społecznej pomimo ograniczeń?
Nie ma tutaj żadnych, nie ma.
Nie ma.
Tak jak do tej pory wypłacaliśmy, tak wypłacamy.
Czy one są też wypłacane w formie gotówki, czy to wszystko jest przelewami?
W większości one są wypłacane w formie bezgotówkowej, natomiast no, staramy się też, już wcześniej staraliśmy się namawiać wszystkich, żeby zakładali swoje konta internetowe i żeby dokonywać przelewów tych środków na konta internetowe.